Witajcie, moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do Was z tańszym sposobem na lepszy wygląd przed imprezą. Pokazywałam Wam już, jak zadbać sobie o siebie przed jakimś ważnym eventem, przed jakąś ważną imprezą u kosmetyczki. Ale wiadomo, ceny poszły w górę i też nie każdy, wiecie, chodzi tak co każdą imprezę do kosmetyczki na pełen full pakiet. Włosy, twarz, paznokcie, po prostu wszystko. No nie każdy tak robi. Ja tak zrobiłam, ale to nie każdy tak robi. Także przychodzę do Was teraz z wersją bardziej dostępną dla każdego, czyli sposoby w domu, jak się upiększyć. Po pierwsze, to ja Wam teraz powiem takie dwa lifehacki, które stosujemy na co dzień. Z reguły ja to stosuję na co dzień i to serio działa, ponieważ tak, po pierwsze, wysypiajcie się. Ja wiem, że seriale korcą i ja wiem, że filmy są ciekawe. I ja wszystko to rozumiem, serio. Ale odstawcie ten laptop, odstawcie ten telefon i się dobrze wyśpijcie. Dobrze wyspany człowiek od razu lepiej wygląda. Jakby nie było, zawsze jak będziecie wypoczęci, wasza skóra również będzie wyglądać lepiej i wy sami będziecie się lepiej czuć. A nie wiecie, siedzieć do pierwszej rano z Michelsonami, a później nie będąc w stanie wstać rano. Także nie polecam tego, serio. Wiele razy się sama nadziałam na ten błąd. No i nie polecam tego nikomu. A po drugie, dbajcie na co dzień o swoją skórę. Serio, jeżeli nawet na co dzień za bardzo, wiecie, tak nie przykładacie do niej uwagi, a później nagle coś wam wyskoczy, że macie jakieś niespodziewanie wesele, jakieś chciny, cokolwiek, no to jest klops, ponieważ wasza cera jest w stanie tragicznym. I nawet jak nałożycie wszystkie te maseczki, płatki pod oczy, po prostu zrobicie setkę z produktów, nałożycie na siebie jeden dzień przed, no to mimo woli tak ona nie będzie wyglądała lepiej, ale nie dobrze. Jakby nie było, trzeba na co dzień ją dbać i na co dzień się wysypiać i pić dużo wody. No ale to jest chyba raczej logiczne dla każdego. Idąc dalej, zapraszam Was na moje lifehacki kosmetyczne, jak dobrze wyglądać tanim kosztem przed jakimkolwiek wyjściem. Teraz tak, ja sobie to posegregowałam kategoriami. Ja wiecie, że uwielbiam usta. Usta to są moje usta, to jest dla mnie bardzo ważny element mojego wyglądu. Jak one dobrze wyglądają, to automatycznie ja się lepiej czuję. Także tak, pierwsza rzecz, scrub. Ja tutaj mam scrub z Lusha, który uwielbiam, jestem wielką jego fanką. To jest Bubblegum. Tak on wygląda. Niestety w Polsce, z tego co wiem, on nie jest dostępny. Nie jest on dostępny, ale również możecie wykonać sobie samemu taki scrub. Jest mnóstwo przepisów jest w internecie. Na przykład możecie dodać olej z oliwy, oliwę z oliwek lub olej kokosowy z cukrem, wszystko wymieszać i to nałożyć na usta. Działa jak scrub. Serio, fajne to jest. Bardzo fajne to jest. Lub zmoczyć ręcznik i po prostu tym ręcznikiem okrężnymi ruchami masować te usta. Wtedy ten cały martwy naskórek, on po prostu Będziemy go ścierać, tak? To jest, no w pewnym sensie to tak działa. To jest też bardzo dobry lifehack. Nawet jak po tym skrabie będziecie jeszcze widziały, że coś Wam jednak zostało na tych ustach, jakiegoś niefajnego, martwego naskórka, który trzeba na bieżąco usuwać, no to tym ręcznikiem ja tak robię i to jest świetny sposób. Następnie nawilżenie. To jest to, co teraz ja Wam pokażę, to jest najlepszy balsam, jaki ja stosunkowo miałam i on się nadaje tak pod błyszczyk, pod szminkę, pod sam świetnie wygląda na ustach, tak wiecie, naturalnie, taki naturalny glow. I to jest, moi drodzy, Blistex. Blistex, który wygląda tak. Ja go kupiłam, nie mam pojęcia za ile, nie pamiętam. W aptece go w sumie kupiłam, ale on również jest dostępny w drogeriach. To jest balsam po prostu super. Wszystkie Blistexy są dobre, ja tu akurat mam tą wersję Medi Plus, czyli taka bardziej lecznicza, chyba z miętą, z eukaliptusem, taka mentolowa i taka dobra na zimę, nie? Serio tłusta. Także dobre to jest na zimę, ale również może Wam się dobrze sprawdzić Carmex, może Wam się sprawdzić po prostu zwykła również wazelina. Serio, naprawdę się sprawdza. Ogólnie nawilżenie. Idąc dalej, pokażę Wam sposób na zęby. Bo wiadomo, usta ładne, ale jak zęby są żółte, no to jednak nie wygląda to tak fancy. Także tak, węgiel aktywny. Ja Wam już tyle razy o nim wspominałam, ale wspomnę jeszcze raz. Nie ma lepszego wybielacza, takiego domowego wybielacza do zębów, jakim jest ten węgiel aktywny. Wystarczy go sobie albo rozdrobnić, bo tutaj jak mam teraz w kostkach, on mi się już skończył, albo w kapsułkach i bezpośrednio na szczoteczkę i myjemy zęby. Od razu mówię, strasznie brudzi wszystko. A umywalka to jest po prostu hit. Jeżeli nie będziecie na bieżąco w trakcie mycia przemywać umywalki drugą ręką, no to ta umywalka to będzie po prostu jakiś szok. Więc z białej umywalki stanie Wam się czarna umywalka. Ja tak robię, że jak jedną ręką myję te zęby, no to drugą ręką myję tą umywalkę na bieżąco, żeby to nie zasychało. Bo jak zaschnie, no to już no, też to domyjecie, ale ciężej. Także na bieżąco trzeba to myć. To jest naprawdę dobra rzecz, jeżeli chcecie jeden dzień przed sobie rozjaśnić te zęby, ale jednocześnie możecie go używać na bieżąco, na przykład raz, dwa razy w tygodniu i wtedy te zęby po jakimś czasie, na przykład 2, 3 miesiącach takiego regularnego używania, naprawdę są dużo jaśniejsze i to jest serio, to serio działa, bo ja wiem na swoim przypadku. Można to robić regularnie, ale jeżeli zapomnicie lub nie znaliście tego przedtem, no to również po pierwszym użyciu też będzie efekt. Mniejszy co prawda niż ten przy regularnym użyciu, ale będzie. Następnie lecimy z twarzą. Muszę się tutaj ubrudzić, żeby sobie wszystkie te rzeczy zabrać.
Mam. Po pierwsze tak, nawilżenie nawilżeniem, ale oczyszczenie to jest podstawa. I nienawidzę czarnych wągrów na nosie. I to jest po prostu zmora, jeżeli chodzi o te wszystkie problemy ze skórą, to to jest zmora wągry. I gdybym mogła, to bym po prostu usunęła te wągry na zawsze. No ale chyba czegoś takiego nie ma. Mianowicie te plastry na wągry, te konkretne, które ja tutaj pokazuję, są serio bardzo dobre, ale wszystkie plastry na wągry są serio dobre, bo wiadomo, to nie będzie wyglądało tak, że jak użyjecie raz tego plastra, po pierwsze strasznie boli, jak go ściągacie, bo on zasycha i to serio boli. I będzie ta skóra wyglądała tak, jak po oczyszczaniu profesjonalnym u kosmetyczki. To nie będzie tak wyglądało, ale będzie dwa razy lepiej wyglądało to po użyciu tego niż bez tego użycia. Także już wolę użyć czegoś takiego. Również to Wam ściągnie wągry, jeżeli Wam się pojawiają one na brodzie. Niektóre się tak pojawiają, również to zadziała. One są bardzo dobre, również mają sobie węgiel aktywny. Coś to znaczy, że on jest dobry. Ja je bardzo lubię i bardzo często właśnie z tych korzystam. To są w sumie moje ulubione na plastry na nos. Następnie, idąc dalej, oczyszczyliśmy już przykładowo nos oraz brodę. No to teraz trzeba się zabrać za całą twarz. To jest tak, maseczka, którą ja Wam bardzo długi czas pokazywałam i to jest jedna z moich ulubionych, to jest L'Oréal Paris Pure Clay, ta niebieska. Ona jest genialna, jest bardzo wydajna. Co prawda nie należy do najtańszych, bo chyba od 30 do 50 zł, jakoś tak, nie podam Wam konkretnej ceny, ale chyba że może gdzieś tutaj się wyświetli, jak ją znajdę, ale w jakimś takim przedziale. Ja ją jeszcze kupiłam, będąc w Wielkiej Brytanii i kiedy ja ją kupiłam, to jeszcze ją użyłam spory czas w Wielkiej Brytanii i tutaj wróciłam, jeszcze ją używałam i użyłam jej, wiecie, nie szczędzę tej maseczki, jeszcze mi ona została. Także produkt super wydajny, mega fajny, dobrze oczyszcza tą buzię, ona wygląda serio dobrze. Także rzecz perfekt, jeżeli chodzi o jakieś wyjścia, po prostu chcecie wyglądać na następny dzień dużo lepiej. Następnie coś takiego, co ja odkryłam w sumie stosunkowo niedawno. Myślałam, że jeżeli chodzi o maseczki w płachcie, to już ja, wiecie, już obczaiłam ten temat w 100% albo chociaż w 70%. Pomyliłam się. Mianowicie Garnier ma w swojej ofercie coś takiego, że Garnier Skin Active to jest bomba na oczy, bomba nawilżająca. I to nie są płatki, które nakładacie tylko tutaj, tylko na cały obszar oczu. Świetne, genialne, najlepiej trzymać go na co dzień w lodówce, wtedy ona jest zimna i dwa razy bardziej działa. I ostatnia już rzecz, to jest maseczka nawilżająca, którą tak, tutaj mamy jedną maseczkę nawilżającą, a tutaj mamy ampułkę, którą używamy zaraz po. Najlepiej ją użyć w nocy, jeden dzień przed tym ważnym wydarzeniem, w którym chcecie dobrze wyglądać.
I teraz tak, 15 minut nakładamy maseczkę, ściągamy ją, wklepujemy resztki i nakładamy tą ampułkę. I twarz po niej wygląda serio, jakbyście zrobili jakiś zabieg nawilżający, mocno nawilżający u kosmetyczki. Ona jest must have'em przed jakąkolwiek imprezą. Także w sumie to tyle, jeżeli chodzi o wszystkie moje lifehacki dla Was przed imprezą. Mam nadzieję, że Wam trochę pomogłam, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmie na naszym kanale. Pa!